Witaj, piękna królowo. Z jakim nastrojem się obudziłaś? Ja cały czas utrzymuję się na bardzo wysokim poziomie energii. Wibracja jest bardzo wyciągnięta w przestrzeń <laughs> wszechświata i nadal od wczoraj trzyma mnie nastrój bardzo seksowny i romantyczny. Czuję się zajebiście, bo jakby inaczej dbam sama o siebie, o swój komfort psychiczny i każdy, z każdej strony, słuchaj, mamy dzisiaj środę, środek tygodnia. Bądź szczęśliwa, zawsze uradowana, bo pamiętaj, że to, co jest wkoło ciebie, to jest pikuś do tego, co jest w tobie. Uśmiechaj się dużo. Dawaj sobie rozkosz. Pieść swoje ciało, podniebienie, umysł, duszę. Niech tam płynie żar gorący, namiętny. W bardzo dużych ilościach. Od rana do wieczora zatacza koło i z powrotem, dziewczyno. Także przesyłam Ci cudowne, gorące pozdrowienia. Kocham Cię bardzo. I do miłego usłyszenia i zobaczenia. Pa, kochanie. Pa.